Lubisz się bawić kabelkami? Lepiej, żebyś miał dobrą pamięć na początku. Witam was bardzo serdecznie w You Don't Have Time trzecim i wydaje mi się, że chyba ostatnim odcinku z tej gry. Czas ucieka nieubłaganie. Zostawcie łapkę w górę, jeśli wam się spodobał ten odcinek. Włączam przełączniki. Mam tutaj tylko jeden przełącznik dostępny, niemożliwe. Gdzieś tutaj był jeszcze jeden przełącznik. Muszę go szybko znaleźć i wyłączyć. A może naprawdę mam tylko jeden przełącznik? Kurde, ej, to jest straszne. To w takim razie tak. Słuchajcie, było mowa o dobrej pamięci. Czy to się wyłączyło? Nie, ja to wyłączyłem. Okej, ja to wyłączyłem. W którym miejscu mogę mieć tutaj coś odnośnie tych kolorów Simon Says? Przycisk 1 z 3 uruchomiłem. Nie wiem, jak to się stało, ale jest uruchomiony. Także mamy 1 z 3 gotowy, super. <laughs> Jeśli uruchomię to teraz... Aha, ten przycisk jest uszkodzony, więc ten przycisk uruchomiłem, spoko. Ta plątanina kabli pokazuje mi... Okej, mogę włączyć sobie tak. Kliknąć tu. A co będzie, jak wyłączę to? Czy to dalej wysyła mi sygnał? Nie, to nie wysyła mi już sygnału. Poprzedni odcinek macie oczywiście w karcie, jeśli chcecie zobaczyć poprzednie pokoje, które były trochę prostsze. Okej. Dalej mam przycisk 1 z 3. Tego nie mogę włączyć, tego nie mogę włączyć. Too many generators powered on. Okej, ten generator uruchamia mi ten przycisk. Oba są uszkodzone swoją drogą, więc są wciśnięte automatycznie. Mogę wcisnąć sobie to. I teraz mogę uruchomić sobie Simon Says. Tylko problem z Simon Says jest taki, że nie widzę, w którym miejscu potencjalnie mogłoby mi się wyświetlać coś, co by pasowało do tej łamigłówki. O kurde! Dobra, zbrutforsowałem to. Czerwony, czerwony, zielony, niebieski, zielony i siadło. Także mam zrobione tutaj jeden. Jak uruchomię sobie ten przełącznik, to będę miał chyba dwa. <laughs> Ale to jest zabawne, naprawdę, słuchajcie, to w sumie chwilę mi to zajęło. Spoko. Nie. Czy to zadziałało, czy nie? Ej, teraz już zgłupiałem. Mam teraz przycisk 0 na 3. Tutaj jest uruchomiony ten generator. Dobra, czyli mogę sobie włączyć jakimś sposobem dwa. Włączmy sobie ten i do tego samego, żeby to uruchomić, muszę zrobić tak. Okej. Teraz mam przycisk 3 na 3, dobra, okej, czyli zrobiłem wszystkie. Najpierw był jeden do tego, dwa do tego, żeby uruchomić ten i Simon Says, który zrobiłem po prostu z pamięci. Próbowałem, próbowałem, aż dotarłem do tej właściwej kombinacji. Mam pokój 19, a raczej 18, bo ja źle je podawałem i napisaliście mi tu w komentarzach, zio, ale to jest pokój 1 do tyłu, bo to są drzwi do pokoju kolejnego. Dobra, mamy plusy i minusy. Plusy i minusy, których nie ogarnąłem do końca, o co w nich chodziło, bo to możecie zobaczyć też na poprzednim odcinku. Możemy włączyć sobie dwa generatory. Trzeci generator mamy w tym miejscu, nie możemy go włączyć. Zielony przycisk, co on mi zrobi? 1, 1, 0, 0, 0.
1, 1, 0, 0, 0. A może w drugą stronę to działa? 1, 1, 0, 0, 0. Czekajcie. Jeszcze raz. 1, 1, 0, 0, 0. Nie wiem, muszę ogarnąć, co tutaj jest jedynką, a co tutaj jest zerem. Jeszcze raz. 1, 0, 1, 0, 1, 0. Znaczy 1, 0, 1, 0, 1. Więc tak, może czerwony się palił. Ok, 1, 0, 1, 0, 1. Przycisk odblokowany. Ok, mamy przycisk 1 z 3. Już rozumiem, o co tutaj chodziło, słuchajcie. Zapalona lampka to jest jedynka, a zgaszona lampka to jest 0. Czyli w ten sposób musimy tutaj to 0, 1, 0, 1 ogarnąć. Włączmy sobie to. To jest kolejny przycisk, który po prostu automatycznie mi wejdzie. Mamy 2 na 3. No i teraz tak, ostatnia z rzeczy, słuchajcie, to jest zasilanie. Najprawdopodobniej. Jak to zasilanie działa? Zablokowane. 4 kółka. Może są przyciski na ścianach, których jeszcze nie namierzyłem. Okej. Co się zaczęło tutaj dziać? Przełączałem przełączniki dość losowo. Okej, tutaj mamy 4 generatory. Okej, to się zgadza. To się by zgadzało z plusami i minusami. Plus, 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 minus. Okej, czyli muszę włączyć tak, żeby tutaj było zasilanie i tutaj było zasilanie. Zgadza się. Teraz wyłączam te. Mamy plus, plus, minus, minus. Te są wyłączone, ten muszę włączyć. I zgadza się. Przycisk do wciśnięcia. Halo? Może muszę wyłączyć? Ciężko to powiedzieć. Ten przycisk włączony. 3 na 3. No i wszystko gra. Idealnie. Trochę randomowo wszystko się tutaj wydarzyło, ale działa. 20. pomieszczenie przed nami, 19 teraz. Mamy czas odliczany. Tutaj standardowo do wpisania coś, tylko muszę to zasilić. Włączmy zasilanie. Zasilanie w tym momencie raz, 2, 3, 4, 5, 6. 6 cyfr mogę tu wpisać w tym miejscu. Czyli prawdopodobnie tyle będzie miał kod. Zobaczmy, co tu jest jeszcze. Mamy 0 i jedynki. Mamy przycisk zielony 7, 7, 4, 2, 2, 4. 7, 7, 4. Włączmy. 7, 7, 4, 2, 2, 4. Przycisk 1 z 3. To naprawdę było aż tak proste. I tutaj leci zasilanie do góry. W którym miejscu może schodzić zasilanie w dół? Było takie jedno miejsce, ale to miejsce już było, mam wrażenie, rozwiązane. I to było miejsce z uszkodzoną konsolą. Czyli to. Tylko że to już jest zrobione. Być może to zasilanie działa do innego pomieszczenia, które będzie później, bo teraz przeszedłem się tak szybko i tutaj nie mamy ani jednego pomieszczenia, w którym by ten rodzaj zasilania działał. Dobra, jeden przycisk z trzech jest zrobiony, dwa przyciski z trzech są zrobione automatycznie, tutaj było to podpięte. I teraz tak, 0 i 1. Na jakiej podstawie ja mógłbym to 0 i 1 tu ogarnąć? Zobaczmy na ekranach obok, cokolwiek się świeci. To mamy 0, 0, tutaj mamy room solved, nic więcej nie mamy z takich informacji. Mogę ewentualnie próbować losowo to wstukać. <laughs> No to może się akurat udać.
<laughs> To jest straszne. Nie chcę robić losowo, słuchajcie, robienie losowo jest oszukiwaniem. 2, 1, 3, 1, 4, 1. Okej, mam pomysł. 0, 1, 0, 1, 0, 1. Okej, tutaj był reset. Dobra, zresetowało się. Jeszcze raz. Zobaczmy sobie tak. Wszystko, co będzie jedynką, będzie jedynką, wszystkie pozostałe będą zerem. Czyli mamy 0, 0, 1, 0, 0, 1, 0, 0, 0. Ok, może na odwrót spróbuję w takim razie. Czyli wszystko, co jest większe niż zera, to będą jedynki. Dajmy 5 jedynek. Raz, 2, 3, 4, 5, 0. Ok, dalej zablokowane. Nieparzyste mogą być jedynkami, parzyste mogą być zerami. Nie wiem, czy ten kod w ogóle ma tutaj jakiekolwiek odzwierciedlenie. 1, 0, 1, 0, 0, 1. 1, 0, 1, 0, 0, 1. Taram! Widzicie? Czyli jednak tutaj jest całkiem sporo myślenia z takimi rzeczami. Co jest parzyste, co jest nieparzyste. O kurde, ile tutaj jest rzeczy! Wow, powodzenia! Dzięki, drogi głosie! Naprawdę, naprawdę dzięki. Mogę włączyć jeden, mogę włączyć dwa, a trzeci jest do uruchomienia prawdopodobnie stąd. Dobra, wyłączę go na chwilę. Zobaczmy, czy to uruchamia. Nie, to nie uruchamia mi tutaj w tym miejscu. Tutaj mamy jakieś zasilanie, tylko pytanie, czy to zasilanie nie dotyczyło tego. Chyba nie. To zasilanie może dotyczyć rzeczywiście tamtego urządzenia, które jest w pokoju numer 21. Czy ileś. <laughs> Tak, dokładnie. Tak? Tak, dokładnie. <laughs> Dużo kolorów, dużo przycisków. Mamy tutaj jeden panel. Ok, ten panel ma zasilanie też z jakiegoś innego miejsca pochodzące. To jest problem, kurde. Czy co, wyłączę na razie to i zobaczmy, czy to zasilanie, które idzie tutaj o z góry. O, no tak, ono mi uruchamia to. Możemy zrobić tak. Wyłączyłbym ten generator, który był w pierwszym pomieszczeniu chyba, żeby uruchomić to. To jest dość dużo biegania, bo naprawdę kawałek drogi jest z tego miejsca, z tego generatora do miejsca, w którym, że tak powiem, znajduje się mój aktualny pokój. I teraz tak, włączmy sobie ten generator, on zasili mi to miejsce. Drugi generator może być włączony tutaj, wciśnijmy sobie przycisk. No naprawdę, ten przycisk nie działa teraz. No to jest przykre. Ok, tutaj możemy wpisać raz, 2, 3, 4, 5 znaków. Ok, zacząłem działać. Ok, potrzebujemy plus, minus, plus. Wyłączam w tym miejscu. Musimy zrobić plus i plus. Dobra, zgadza się. Następnie musimy zrobić plus i plus. Czyli wyłączam te dwa.
Włączam ten i muszę włączyć ten. O kurde, no. Zanim dobiegnę z powrotem, zapomnę, co robiłem. <laughs> Ok, plusy i minusy. Muszę wyłączyć ten. Mamy 0, 1, 1. Idealnie. Słuchajcie, i ostatnie dwa plusy, czyli plus i plus. Wyłączam to. Włączam ten. Muszę pobiec znowu tam i wyłączyć, kurde, no. I ten o muszę uruchomić. I oczywiście, jeśli macie jakieś pomysły na łamigłówkowe gry, to zachęcam do pisania w komentarzach. Jeśli będzie coś naprawdę fajnego, czego jeszcze nie grałem, to na pewno chętnie bym to spróbował i być może nagrał. Włączamy ostatni plus i mamy zakończone przycisk 2 z 4. Co masz 4 przyciski, rzeczywiście. Ten już jest wciśnięty. Dobra, mogę to wyłączyć. Tam jest wyłączone. Zrobimy może tak na razie. Sprawdźmy, co to będzie się działo. 80947. Przy czym te przyciski są zablokowane. 80947, 80947. Klik. Mamy 3 z 4 w tym momencie uruchomione. Słuchajcie, ostatni panel to będzie Simon Says. Do którego niestety muszę pobiec z powrotem do pierwszego pomieszczenia. Ok, zasilanie przywrócone do tego miejsca, więc teraz możemy sobie to uruchomić jakoś. Jak to uruchomić? Ten zielony przycisk nie działa. Ten przycisk też nie działa. To jest zasilone. Jak mogę to uruchomić? Brakuje mi tutaj jakiegoś przycisku. Być może na ścianie gdzieś się znajduje. Oh! So, yellow, blue, yellow, red, co? Yellow, blue. O, sorry, pozwólcie się skoncentrować. <laughs> Okej, czekajcie. Tutaj może być jakaś... Mamy tak, niebieski, żółty nie. Jeszcze raz, niebieski, niebieski nie. Będzie... O kurde, no one się cały czas zmieniają. Niebieski, zielony, czerwony, niebieski, zielony, czerwony, żółty, nie. Niebieski, zielony, czerwony, niebieski, zielony, czerwony, niebieski, zielony, czerwony, zielony, żółty. Kurde, no i dalej nie wiem. Okej. Niebieski, zielony, czerwony, zielony, żółty, żółty, żółty. Okej, odpaliłem w ten sposób drugi terminal, a raczej ten terminal, który pozwoli mi tutaj wpisywać i robimy po kolei. Zielony, żółty, czerwony, żółty, Zielony, zielony. One cały czas przeskakują, to jest masakra. Zielony, zielony. Niebieski, żółty, niebieski, żółty. <laughs> Niebieski, żółty, niebieski, żółty. Mamy 13. Nie, mamy 12. To był żółty, niebieski, niebieski. Niebieski, niebieski. Klik. 4 na 4, słuchajcie, pokój 21 otwarty. Lecimy jak burza, naprawdę, ej. Czas nie był taki zły. No, zbliżamy się do tego, żeby być zaprogramowani. Niestety będziesz musiał wykonać to beze mnie. Chyba tam było napisane, o kurde. O, to wydaje się stosunkowo proste. Słuchajcie, trójkąty, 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 przyciski, przyciski. Halo, brak przycisków. Okej. Interesujące. Tu mamy zablokowane. Mamy dużo gwiazdek. Piątka nie jest gwiazdką. Trzy trójkąty. Trzy trójkąty. Wygląda na to, że to powinny być gdzieś te przyciski, ale nie widać ich póki co. Okej, jednak są. Jest jeden. Jest drugi. Jest trzeci. Okej, czy one mi coś wyświetlają? Nie bardzo. Może jest ich więcej. Okej, one wyświetlają coś na ekranach po bokach. 50. Okej, tutaj o 14. I ten będzie po drugiej stronie. 80. 50, 14, 80. 50, 14. O kurde. O kurde, dobra. Co? <laughs> Jeszcze raz, ile tu mogę wpisać cyferek? 6. Super. Czyli tak, robimy 50, 14, raz, dwa, trzy, cztery. Ok. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, 80. Ok, czyli kolejność prawdopodobnie jest zła. O, i zmieniły mi się cyferki. 18, znaczy 19, 24 i ostatni 19. Jeszcze raz sprawdzę, czy dokładnie takie same będą. Tak, 19, 24, 19. 1, 9, 2, 4, 1, 9. Jest zielony, mamy drzwi otwarte, słuchajcie, przejście do 22 pokoju. O mój... Żartowałem, nie mam zamiaru cię zostawić samego z tymi wszystkimi kablami. No całe szczęście, i tak mi nie pomagasz. Chociaż nie, parę razy mi pomógł ten głos, to trzeba przyznać. Bo wyłączam sobie wszystkie generatory, które były wcześniej. I mamy pokój 22. Generatorów mamy sztuk 4. Mam dwa możliwe do włączenia. To jest całkiem, całkiem sporo. <laughs> Nie wygląda na to, żebyśmy mieli jakiekolwiek przełączniki w innych pomieszczeniach. Niemniej kabli jest tutaj od groma. I teraz tak, włączanie tego generatora pozwala mi uruchomić coś takiego. A jakbym włączył sobie ten generator dodatkowo i kliknął to, zobaczcie, mamy kilka rzeczy. Mamy dwa przyciski już w tym momencie uruchomione. Także jest super. Jak kliknę ten, to nie będę miał trzeciego przycisku? Chyba nie. Mamy plusy i minusy otwarte, super. Więc teraz tak, zróbmy sobie plusy i minusy. Mamy dwa plusy, super. Dwa plusy u góry. Dwa plusy u góry, dwa minusy u dołu. To może być albo dwa plusy tu, albo dwa plusy tu. Spróbujmy zrobić w jedną i w drugą stronę. Ok, to mi nic nie mówi. Dwa plusy z tej strony. To też mi niewiele mówi. To mogę sobie uruchomić. To mogę sobie uruchomić. Ok, to są moje plusy i minusy najprawdopodobniej. Plus tam, plus tam, minus tam, minus tam. Ok, wyłączę sobie to, włączę sobie to. Ok, mamy w tym momencie dwa plusy, dwa minusy w dobrych miejscach. Ponownie włączam sobie te cycki i super, to jest działające. Włączam tego. Mamy super dwa plusy i teraz dwa plusy na dole, czyli dwa plusy bliżej okna. Cyk i uruchamiamy. Idealnie. Kolejny przycisk gotowy. Zielony 1, 0, 1, 1, 0, 1. Możemy teraz uruchomić sobie to. Jak to uruchomić? Potrzebujemy ten. Ok, włączam sobie to i robimy tak. 1, 0, 1, 1, 0, 1. Ok. 3 na 4 przyciski zrobione. I teraz tak. Brakuje mi jeszcze jednego? Wygląda, jakby jeden z modułów był trochę inny niż pozostałe. Spróbuj znaleźć właściwy generator. Możliwe, że ten przycisk mi się nie włączył jeszcze, bo ten mam włączony, ten już kliknąłem, to zrobiłem, to zrobiłem. Brakuje mi chyba tego. On będzie podłączony stąd. Tylko mam wrażenie, że brakuje mi generatorów, które mógłbym włączyć do tego. Okej. Udało mi się. O kurde, to było dość trudne, muszę przyznać. No ale w każdym razie, słuchajcie, docieramy do pokoju 23. Już prawie tam jesteśmy. Jeszcze jeden moduł, no właśnie, jeszcze jeden moduł. Czy tutaj będzie jakaś większa trudność? To jest zablokowane. Czy powinienem to robić z pamięci? Zobaczmy. Niebieski nie działa. Który zadziałał mi jako pierwszy? Zielony zadziałał mi jako pierwszy. Ok, zobaczmy, czy znowu będzie zielony jako pierwszy. Tak, zielony jest spoko. Zielony, czerwony. Zielony, czerwony, zielony. Zielony, czerwony, zielony, niebieski. Zielony, czerwony, zielony, niebieski, zielony.
Zielony, czerwony, zielony, niebieski, zielony, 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 czerwony. Ach, pewnie żółty będzie dalej. <laughs> Zielony, czerwony, zielony, niebieski, zielony, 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 czerwony, żółty, niebieski. Nie, kurde no. <laughs> Wiesz, że możesz użyć papieru lub cokolwiek, żeby zapisać sobie te kolory. Powiem, że to nawet rekomendowane. Ja mam dobrą pamięć, ja dam radę. Ach. <laughs> Zielony, czerwony, zielony, niebieski, zielony, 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 czerwony, żółty, czerwony. O, drzwi otwarte. Słuchajcie, pokój 24 przed nami. To już udało ci się. Nikt nie dotarł tak daleko. Jesteś nowym zwycięzcą, czempionem. Uuu. Nie znam tego pokoju. Wygląda, że ma ostateczne puzzle. Okej. To są przyciski? Okej. O kurde. Dobra, czy ja mam po prostu żółte powciskać wszędzie? To może tak być. Nie, czekajcie, tutaj coś się dzieje. Tutaj jest niebieski teraz zapalony. Zapalę sobie żółty. Okej, zapalę żółty w drugim. Tam dalej świeci się niebieski. To jest coś interesujące i tutaj bardzo dużo się będzie działo, mam wrażenie. To świeci na czerwono. Do czego mogą służyć te przyciski? Okej, tutaj mamy jakby promień. Promień mogę przesunąć sobie w inne miejsce. Okej, przesunąłem sobie promień tu. Wcisnę żółty. No i ten żółty mi się zepsuł. Okej, kliknę tutaj żółty. Teraz mam żółty w tym miejscu. A jak kliknę sobie ten promień, on mi się przeskakuje w to miejsce. To nie jest nic jakoś specjalnie łatwego. Mogę w dowolnym miejscu kliknąć sobie ten przycisk, także przeskakuje mi promień niebieski. Żółty mogę ustawić sobie tylko na tych konkretnych miejscach. To wygląda mi trochę jak tarcza zegara. Ale ciężko powiedzieć. Ciężko powiedzieć, co konkretnie powinienem tutaj ustawić. Czekajcie, 0 i 12. Ustawmy sobie na razie oba promienie tutaj. Gratulacje! Udało ci się złamać mój sekret. Możesz zobaczyć, jaki naprawdę jestem. Co? To ja naprawdę zrobiłem to dobrze? To było takie szybkie? Słuchajcie, po prostu 12:00 miała być ustawiona?
Okej. No i zgadza się ta godzina, która jest pokazana, nie? Bo jest 12:16 u mnie. Nie będę cię trzymać dłużej. Każda chwila jest ważna. Więc zrób, co lubisz. Gra stworzona przez White Puppet Studio. Słuchajcie, dziękuję wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobała gra You Don't Have Time. Gra jest fajna, jest naprawdę, naprawdę interesująca. Dużo trzeba w niej pomyśleć. Jest trudna. To trzeba przyznać. Mój czas godzina 38 i 21 sekund. No to uważam, że to jest całkiem niezły czas jak na to, że robiłem to jeszcze w trakcie nagrywania, więc wiecie, ciężko jest tutaj myśleć o tym. No i mamy teraz opcję speedrun, którą mogę sobie kliknąć i spróbować przejść grę jak najszybciej. Oczywiście wymaga to też nie tylko samej pamięciówki, bo tutaj cały czas się zmieniają te kody i wszystko, więc trzeba być bardzo spostrzegawczym i bardzo dużo myśleć. Dzięki wielkie za oglądanie. Poprzednie odcinki z tej gry macie na ekranie końcowym, tak jak napisałem, napiszcie mi w komentarzach, tak jak napisałem, tak jak powiedziałem, napiszcie mi w komentarzach pomysły na kolejne gry logiczne, łamigłówkowe i dzięki wielkie za oglądanie, trzymajcie się, na razie i cześć.